Będę chyba przez jakiś czas kontynuować pokazywanie kwiatków, bo widzę, że sporo ludzi jest tym zainteresowanych. Dostałam bardzo dużo ciekawych komentarzy. Różofilów okazuje się jest mnóstwo. To jest róża Eden, którą pokazywałam na poprzednim filmiku. Ona sobie tutaj koło werandy sobie rośnie. Nie jest podżerana przez konia, więc, ale rozdrapywana przez kury za to czasami. Ale pierwszy kwiat tutaj piękny rozkwita i pokażę różnicę, jaka jest pomiędzy Edenką, która jest pnącą różą, docelowo ona ma się piąć, a Oliwią, która też ma jaśniejszą otoczkę i jasno-różowy środek, a takich róż jest bardzo dużo i czasami trudno, yy, trudno po prostu je rozróżnić. Jest kilka odmian o takich barwach. Ta ma piękne, błyszczące liście, pąki. Tutaj już pędy du- wyższe, dużo puszczone. A tam rośnie sobie ta malutka jeszcze, w tym roku wsadzona Austinka. I to jest Olivia Rose, która jest po prostu zabójcza. Chociaż taka malutka, ale po prostu jest czarująca, pięknie pachnie, jest wyraźna, wyraźny, ciemnie, ciemniejszy środek. Płatki zewnętrzne są w kolorze takim bardzo bladoróżowym, nie kremowym jak w Eden Rose. Tutaj rośnie Aspirin Rose, róża biała. Kupiłam ją dlatego, że tu jest też słaba ziemia i po prostu podobno jest to róża niezniszczalna. Bardzo dobra, kwitnie na okrągło. Zobaczymy. Na razie jeszcze nie kwitnie, ma dużo pąków. I co się dzieje tutaj? Już zafajdana nornica mi ją podkopuje. Nie widzę jeszcze szkód. O, jest i kicia. Cześć, Lucuś. Lucuś przyszedł łowić nornicę. No zobacz, tu jest dziurka. O! Mógłbyś jakąś złowić, bo tych dziurek coraz więcej w ogródku jest. No, szukaj. Nie, nie wiem, na razie tą dziurkę zostawię. Może ją zakopię, może zaleję wodą. Pod różyczką Giggles też jest dziurka, nornica. Pod drugą też jest dziurka, nornica. W tym roku jest ich od groma. I nie tylko w tym ogródku. Tutaj zaczęła już sobie kwitnąć ta miniaturowa róża Giggles. Ona pewnie ma jeszcze jakąś inną nazwę, bo szkółki różnie nazywają te rasowe róże. One mają jakieś nazwy niemieckie, angielskie, jakieś tam jeszcze inne. A ta Giggles miała być czerwona i od spodu biała. I taka też jest.
Z tym, że ten czerwony, właśnie bałam się, że to będzie taka jakaś czerwień e, ognista, ale jest ognisty karmin, ona jest karminowa. Taka w zasadzie wpadająca w róż malinowa. Bardzo ładna i ma też bardzo dużo pączków. Dopiero zaczęła i tak w zamyśle one tutaj mają się rozłożyć przy tych kamulcach. Tutaj już mam ją od kilku lat, ale tnę ją na okrągło, chociaż to jest pra- prawdopodobnie fery. E, pink fairy, po prostu różowa. To jest róża niezniszczalna. Ja ją tnę corocznie, bo ona się bardzo, bardzo rozrasta i potrafi też w górę. A ja właśnie nie chcę tutaj w górę, żeby szła. <laughs> Kocurzysko. Zamiast łowić nornicę, to tutaj sobie leży. A, tutaj już są trzy gertrudki rozkwitnięte. Jedna już ta, która pierwsza kwitła, przekwita. I to jedna pani się pytała o moją ulubioną szkółkę. To są sadzonki, które były kupione z gołym korzeniem na wiosnę ze szkółki Floribunda. Każda, każda sadzonka miała przynajmniej osiem pędów, a ta środkowa chyba miała jedenaście. Także to jest jednoroczna róża z gołego korzenia sadzona i naprawdę ma zadatki, a rośnie tutaj też w takim mało ciekawym miejscu, bo i z dachu kapie, tak niefortunnie je trochę tutaj posadziłam, ale koniecznie uparłam się, żeby je mieć pod oknami. Jak otworzę okna w lato, to ma mi pachnieć różą, a one pachną po prostu zabójczo. Także te gertrudki sobie tutaj rosną. I naprawdę czuję, że będą duże. Nie chorują. Nie chorują, mają się dobrze. Latam podlewam <laughs> na okrągło. Tutaj rośnie Queen Elizabeth, która była pierwszą różą w moim ogrodzie. Ona na to nie wygląda, ale ona ma już tutaj z sześć albo siedem lat. Z tym, że ja jej nigdy nie zabezpieczam na zimę i ona po prostu prze, przemarza, ale odbija zawsze. Tu jakaś rośnie pod tą <laughs> gigantyczną, pyszną główką, która się mi tutaj sama wysiała i nie wiem dlaczego urosła taka, że prawie do pasa. To jest róża, no, z Biedronki, nie wiadomo jaka, N N, ale jak rozkwitnie, jest po prostu cudna. Wygląda na angielkę, szczerze mówiąc. Gizela już w pełni kwitnienia, a nawet już jest trochę podniszczona, bo były u nas przez dwa dni ulewne deszcze i trochę ją skasowały, troszkę ją, troszeczkę opadła, ale nadal robi wrażenie. A na górze jeszcze wciąż mnóstwo, mnóstwo pączków.
Ona jest naprawdę cudna. I w ogóle bezproblemowa, nigdy nie chorowała na nic. Rośnie w słabej ziemi. Oczywiście zasilam, no bo bez tego nie wiem, czy, czy by urosła. O, jest ten morderca róż. Tu jest druga malutka gizelka. No, ona już tutaj sobie też radzi. Tutaj chciałam, żeby się pięła. I tutaj będzie się pięła docelowo. O ile właśnie, o, on mi jej nie zje, a już ją zjadł do ziemi trzy razy. O dziwo tamtej nie rusza. Zjadł też kokornak. Ale kokornak odbił pięknie. Zrobiliśmy mu nową kratkę. Kokornak był tutaj gigantyczny, aż do rynny. Po prostu burz wielkich zielonych kwiatów. Koń zeżarł do ziemi. Odbiło. Ale on to znowu zeżarł. Także prawdopodobnie kokornak też powinnam zacząć jeść. Skoro <laughs> koń lubi, to bardzo możliwe, że to jest zdrowe i no, powinnam może spróbować. No ale szkoda, no niech on sobie urośnie. Tutaj chyba znowu trzeba będzie płotek przedłużyć. Tutaj moje bałagany i gnojóweczki. Mi to nie przeszkadza. Mój ogródek jest dla mnie, nie dla oczu koniecznie sąsiadów. Pod linijkę. No i mamy teraz też w pełni kwitnienia tą różę Westerland z Biedronki. No, to jest po prostu obłęd. I jeszcze pachnie. Tutaj, aha, tutaj już rozkwitła kolejna róża. Też pokazywałam ją na poprzednim filmiku, pokazywałam, ona jeszcze była w pąkach, teraz rozkwitła. I ona była, jest posadzona w zeszłym roku dopiero. Pięknie się rozbudowała, jest już do kolan albo nawet wyżej. I oczywiście była podpisana inaczej, ja już nawet nie pamiętam. Ale to jest róża na sto procent Ice and Fire. Taka biało-różowa. Bardzo ładna, naprawdę bardzo ładna. Ma bardzo duże kwiaty. No, peonie. Przecudnie pachną. Ze starej pięćdziesięcio-sześćdziesięcioletniej karpy rozbudowane. Iceberg się rozwinął. Biała róża docelowo będzie na pergoli. Na jednej i po jednej jest i po drugiej stronie. To już też ma pączka i zjedzona była do, do ziemi przez tego gadzinę.
W każdym kątku po dzieciątku tutaj sobie rośnie pomponella. Też parę lat u mnie i tak nie za bardzo, ale też ja nie za bardzo dbałam, szczerze mówiąc, nie miałam za bardzo czasu. Teraz mam więcej. A, i tutaj jeszcze sobie rosną różne hortensje, bo też kiedyś wpadłam w gorączkę hortensjową. W ogrodzie mam około czterdziestu, może pięćdziesięciu hortensji. Tu jest Edenka, która już przekwita, ale teraz jak sobie przekwitnie, to puści pewnie dłuższe pędy. Jednak dwa dni deszczu i widać różnicę, jak to wszystko rośnie. <laughs> Nawet mi się pojawiła truskaweczka. Ty tutaj nadal powolutku. Ta coś nie może się rozwinąć. No ale tutaj to jest ta Rain the Violets. Ona puściła długie pędy, bo okazuje się, że to jest y, róża pnąca. Ona wypuszcza takie długie pędy, ale ponieważ było bardzo zimno, bardzo długo, ona z tymi pędami zaczęła nie tak dawno, a wcześniej wypuściła pąki. Słuchajcie, obłędny kolor, purpura, fiolet. To nie oddaje, to nie jest różowy kolor. To jest głęboki, buraczkowy fiolet.